Czemu to jest na początku? Ej, siema, siemanko widzowie, będziemy nagrywać z FNAFa U C N. No kolejny filmik, wczoraj był ten, więc no to dobrze, bo sobie ustawiłem nowy. No i on jest dosyć łatwy. Ej, jakby będę wam tłumaczył, jak to działa, jak nie będziecie chcieli, to po prostu przewiniecie, no to, to daje nam flashbacka. Ten przesyła papugę i nie możemy kliknąć. Ci przeszkadzają. Ci na, na tą i na, na tą trzeba założyć maskę, tutaj trzeba patrzeć i zamykać drzwi. I tu wenta trzeba zamykać. Więc chciałbym sobie nabić troszeczkę punktów. To sobie ustawię jakoś. Może Fredbeara? Nie, nie ustawię Fredbeara, bo trudny jest. Music, bo mam pomysł. No. Po prostu dam sobie Springmusia. Nie zmieniłem tego biura, kurde. Chciałem zmienić na klasyka. A nie, mam na klasyka. Bo to będę zamykać drzwi, bo jego ciężko kontroluję bardzo. O kurde, nie wyłączyłem dźwięków. Sorki. Sorki widzowie. Zapomniałam. Helpy. Sorki, że nie wam buczyłam. O nie, no. Buczyła wam przez chwilę, ale to przez chwilę, bo zapomniałem, bo ja filmik dużo razy nagrywałem. I'm not a champion. mister Beast, to jest. Też mam trochę dźwięki, żebym słyszał. Jak tu się Springtrap głową pojawi, to po prostu... No to... Możecie już zobaczyć mojego shortsa nowego, jakbyście chcieli. I przy okazji mnie zasubskrybować, bo... No kurde, no flashbacka mi się idealnie, bo na osiemdziesiąt subskrypcji będzie członek taki jeden. Więc jak to w ogóle ktoś ogląda, bo ostatnio miałem tylko cztery wyświetlenia. Ale i tak to jest chyba... Jak ja nie trafiłem rybą. Ja jakiś upośledzony jestem. Versus ventilation jest. Uff. Lidla do Lidla, jestem dom.
Właśnie takiego flashbacka, ale tu akurat się pojawia... Nie! Ale fart, no i... Kurde. Idź sobie. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Idź sobie. O kurde, przypadkowo. Chciałem coś zrobić. Punkty. Czekaj, co? Co się stało? No, nie wyszło coś. Może jeszcze raz będziemy mogli <laughs> zagrać, bo coś nie wyszło. Power upy sobie dam więcej baterii. Jak mi Didi wbije. Dosłownie nie wiem co, nie wiem co ja zrobię. Albo mógłbym sobie jeszcze jedną postać zrobić, bo i, i wiem jak robić. Ale ja prawie wszystkie wiem jak co, co postacie robią. Zaoszczędziłem trochę baterii. Bo nie, on jakimś zecą. Chodź tu, Springuś. Chcę ci głowę. Ja chcę, bo to, to tylko do żabki. Do żaby. No nie, czemu mi maskę z... Nie wiem, czy, nie wiem, czy, czy coś jest z moim telefonem. Nie, no to jest jakiś, nie wiem. Dosłownie nie mogę. O niej mówiłem. Idź sobie, nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Jak dasz mi kogoś, y, kogo nie umiem, bo ja nie umiem. Y, y, znaczy trochę umiem, ale y, nie umiem Foxiego zbytnio. Dla mnie jest Foxy ciężki. No nie no. Kogo ona mi dała? No nie. Jak mi dała Toy Freddy'ego, nie wiem co ja zrobię. Toy Freddy... Jak ktoś lubi Toy Freddy'ego, przepraszam. Ja nienawidzę, on mnie tak wkurza. Nie, w razie.
Co się, co to to kogoś uraził? Ja nie lubię Toy Fre- Freddy'ego. Po prostu go nie lubię. Jest ciężki. Zaraz Piątek się pojawi. Co się stało? Kogo mi tu dałaś? Oj, proszę. Co się, przepraszam bardzo, stało? Czy mi wygasła bateria? Może z tym Freddym nie było za, jest za dobrze. Dzisiaj kogo mi da? Nie, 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 nienawidzę Didi. Ja go nie umiem. Co ja miałem zrobić? A dzisiaj mi dała Oliwier Elphant. Oto widzowie, dzisiaj nie wygraliśmy. Może uda mi się nagrać filmik z czegoś innego, bo pomysłów zbyt nie mam. No, no to, no to w sumie to tyle na dzisiejszy odcinek. Narka.